Siema, witam w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj powiemy sobie o meczu Barcelony z Realem Sociedad w lidze hiszpańskiej. No i tak, przejdźmy do składu. Były pewne doniesienia, które były do mnie przez jakieś tam facebookowe fanpage'e, że niby Wojtek Szczęsny miałby zagrać w tym meczu. No nie udało się, więc zaczynamy Inaki Peña na bramce, Koundé na obronie, Cubarsi, Inigo oraz Balde, Casado i Frenkie de Jong, co było takie średnie powiedzmy. Na ofensywnym pomocniku Pedri i w ofensywnym zestawieniu Rafinha oraz Fermin. I tutaj w zasadzie ciężko powiedzieć, który po której stronie, bo grali trochę na przemian. No i Lewandowski na ataku. Ale no tak, jeśli chodzi o pierwszą połowę, no to tak w zasadzie do około 13 minuty miałem takie podejście i wrażenie na zasadzie Barcelona gra, jakby to ująć, no tak jak w większości meczów, czyli trochę zapoznanie się z przeciwnikiem, na ile przeciwnik da tą przestrzeń Barcelonie, a potem no zaczynamy typową Hansi Flickową jatkę, czyli po prostu walimy bramkę numer 1, potem bramkę numer 2, może bramkę numer 3 i po prostu jest ta akcja idąca do przodu. A w tym meczu wyszło to tak, że Barcelona w tej około 13 minucie doszła do sytuacji bramkowej, w której Lewandowski strzelił gola. To było trochę takie zamieszanie w polu karnym, jakieś tam dośrodkowanie, piłka się tam odbiła od zawodnika Realu Sociedad, Lewandowskiemu pod nogi, on oddał strzał, coś wiecie, w tym stylu. No i Lewandowski strzelił gola. Cieszył się, wszystko fajnie, 1-0, ale potem była interwencja VAR-u i niby oni wychwycili automatycznego spalonego, w którym właśnie no, Lewandowski wychodzący na to dośrodkowanie wstępne był na spalonym. Ale no nie wiem, jak dla mnie to było dziwne, bo ostatecznie nie zobaczyłem w transmisji meczowej tej takiej powtórki ostatecznej, ale no według mnie Lewandowski totalnie nie był na spalonym. Jak była ta stop klatka, w której jest puszczone podanie i Lewandowski jest na linii z zawodnikiem Realu Sociedad, to zawodnik Realu miał nogę wystawioną jakby za Lewandowskiego, tak? Czyli no to nie był spalony według przepisów. Ale no nie wiem, może ja się mylę, może była jakaś inna, lepsza perspektywa, której ja nie zauważyłem, nie wiem, może akurat się odwróciłem oglądając ten mecz, ale no według mnie w tym wypadku powinno być już 1-0.
Ale mniejsza z tym, idąc dalej, no mecz się toczył i w zasadzie cała pierwsza połowa zakończyła się mniej więcej tym, że zarówno Barcelona i Real Sociedad kreowali swoje akcje i cały czas obie drużyny próbowały gdzieś tam siebie podgryzać. Było widać ewidentnie przez całą pierwszą połowę, że to nie jest już, jakby to ująć, ta Barcelona, która nas przyzwyczaiła do swojej gry od początku sezonu. Czyli nie było czegoś takiego, że każda akcja przeciwnika, jeśli już w ogóle się wytworzy, to jest to spalony, a każda akcja drużyny Barcelony, no to jest, jakby to ująć, no wiecie, majstersztyk, tak, że oni tutaj podanie, dośrodkowanie, jakiś dribbling, tutaj jakieś zagranie piętką i jeszcze oddany strzał idealny. No nie. No tutaj wyglądało to o wiele ciężej i to się też przetłoczyło na drugą połowę, gdzie w drugiej połowie w ogóle ta dysproporcja wymieniania ataków była nawet, bym powiedział, trochę na korzyść Realu Sociedad. To znaczy Barcelona miała więcej sytuacji, ale takie bardziej stosunkowo sensowne i klarowne miał Real Sociedad. No ale dobra, trochę wybiegam. Pierwsza połowa, jedną akcję Real Sociedad dał radę zawiązać taką, że akurat Barcelonie nie udało się złapać Beckera na spalonym. No i gość wyszedł dosłownie no idealnie, no perfekcyjnie wyszedł z niespalonego na piłkę, która została dośrodkowana na środek boiska, tak? I oddał strzał po dalszym słupku i Iñaki Peña, nie wiem, kurczę, no naprawdę dziwnie mi to oceniać, bo mówię, w poprzednim moim odcinku mówiłem o tym, że popełnił bardzo dziwną interwencję. Znaczy no, usunął rękę, gdy trzeba było tą rękę zostawić, a tutaj dosłownie miałem wrażenie, że mógłby się rzucić na tą piłkę i wystawić rękę, spróbować jakoś obronić i czy sięgnie, czy nie sięgnie, no to zależy już po prostu od jego zasięgu, ale naturalną rzeczą byłoby po prostu no wystawienie swojej po prostu pozycji, tak? Na sięgnięcie piłki, która leci na dalszy słupek. A w tym wypadku no Peña nie zrobił dosłownie nic i no, wyglądało to źle, no po prostu źle. Nie wiem, co tu nawet więcej powiedzieć. Gość, mam wrażenie, tak jakby nie zachowywał elementarnych jakby taktycznych zachowań w bramce. Że w niektórych sytuacjach zachowuje wręcz przesadnie, czyli gdy mógłby instynktownie się zachować, to on ma takie, o nie, tutaj abecadło bramkarskie trzeba zrobić, no nie wiem, przykładowo tak i trzeba tak stać, a akcja wymaga tego, żeby właśnie ruszyć tymi rękoma. Dosłownie mówię, no tak, wiecie, No tak jak dla debila. Ale no dosłownie, elementarnie jest tak, ale akcja wymaga tego, żeby ruszyć rękoma. A on stoi tak. A w sytuacji zupełnie przeciwnej, gdy wypadałoby właśnie stanąć elementarnie tak i na pewno obronisz wtedy piłkę, to on nagle robi... No, nie wiem, to jest jakieś dziwne i nie wiem, no może mnie tu wyprostuje jakiś znawca piłki nożnej z pozycji bramkarskiej, ale dla mnie to jest naprawdę kosmos, że Inaki Peña popełnia takie błędy, przynajmniej w moim mniemaniu. No ale mniejsza z tym. Idziemy dalej. Na drugą połowę wyszedł bardzo szybko wręcz Dani Olmo za Frenkiego de Jonga. No i tutaj pytanie, czy Frenkie de Jong nie odniósł jakiejś, nie wiem, kontuzji, małego urazu, bo w pierwszej połowie dostał trochę strzała na łydkę z kolana od zawodnika Realu Sociedad w takiej sytuacji stycznej. I no, może to i nawet lepiej, bo szczerze mówiąc wolałbym widzieć Daniego Olmo niż Frenkiego de Jonga. Od kiedy Frenkie de Jong wrócił i gra, to jak dla mnie no gra niestety, ale słabo. No serio, ten jeden mecz z Realem Madryt, gdzie wszedł z ławki, był ok, ale później totalnie, za każdym razem, gdy Frenkie de Jong albo grał od początku, albo wchodził z ławki, no to grał według mnie słabo. I w tym meczu było dokładnie tak samo. No niestety, no nie jestem w stanie nic dla Frenkiego de Jonga powiedzieć pozytywnego, choćbym chciał. No niestety, ale Casado i Pedri grający oczywiście niżej, bo na ofensywnym pomocniku nie, wyglądają zdecydowanie lepiej. No i w tym meczu było dokładnie to samo, słuchajcie, no Pedri grający na ofensywnym pomocniku to nie było to. Potem wszedł Dani Olmo. Coś tam próbował, ale to też nie było do końca to, czego byśmy oczekiwali. Pedri totalnie zgasł w tej cofniętej strefie. No i w ogóle ciężko tutaj oceniać w zasadzie wszystkich zawodników po kolei, bo mam wrażenie, że tutaj drużyna zawiodła. To znaczy, jak drużyna ma dobry czas, to w zasadzie każdy daje radę coś wnieść do drużyny. Jeden zawodnik da dobre dośrodkowanie, inny zawodnik dobrze odbierze piłkę, a trzeci zawodnik, nie wiem, dobrze strzeli albo poda. A tutaj miałem wrażenie, że jest coś na zasadzie, nieważne kto by grał, to nadszedł ten taki dziwny moment sezonu i taki dziwny mecz w trakcie całego sezonu, że Po prostu zawodnikom nie wychodzi w zasadzie nic. Oni próbowali cały czas grać tą naprawdę piękną dla oka piłkę, ale brakowało jakichś takich, wiecie, dociągnięć, takich drobniutkich aspektów, że po prostu większość dośrodkowań, większość takich istotnych podań, strzałów, nie wiem, dryblingów i tak dalej, nie wychodziła Barcelonie. Po prostu albo był to błąd danego zawodnika, albo, co tutaj już też trzeba oddać drużynie przeciwnej, Real Sociedad po prostu przygotował się bardzo dobrze do tego meczu i naprawdę ich drużyna zagrała świetne, świetne spotkanie. No tutaj ciężko powiedzieć, że bo, nie wiem, z ich strony był jakiś fart czy cokolwiek. Nie, po prostu zagrali dobry mecz i ewidentnie, patrząc na cały przebieg spotkania, to oni zasłużyli na zwycięstwo. Więc no niestety, no Barcelona odniosła porażkę, znaczy poniosła porażkę w zasadzie bardziej i no szkoda, po prostu no. Teraz będą reprezentacje, słuchajcie. Mamy nadzieję, że nikt się nie połamie w tym czasie. W ogóle Yamala w tym meczu nie było. Nie doszła do mnie żadna informacja, to było dość dziwne, bo przeglądałem jakieś tam fanpage i tak dalej i nie doszła do mnie żadna informacja, że Yamal jest kontuzjowany. Tymczasem Flash Score podał, że on jest kontuzjowany. I jedyne, co mi tam przeskoczyło przez media społecznościowe, to było to, że Yamal w tym meczu dostanie wolne. No i w tym wypadku sobie uznałem, no mecz z ciężkim przeciwnikiem, nie wiem, czy Yamal powinien to wolne dostawać akurat z Realem Sociedad. No ale okej. Jeśli on tylko ma dostać wolne, a reszta ma być jakby na pełnych obrotach, spoko. No ale no nie wiem, jeśli to jest kontuzja, to mam nadzieję, że ta kontuzja się pociągnie na tyle, że on nie pojedzie na kadrę i po prostu sobie odpocznie. No ale jeśli ta kontuzja ma być tylko na ten mecz, przegraliśmy go, a potem on ma grać w reprezentacji Hiszpanii, no to średnio dla zdrowia tego 17-latka. No ale dobra, tak czy inaczej, w tym meczu i w tym filmie to już chyba będzie na tyle, bo wydaje mi się, że chyba nie mam nic więcej do powiedzenia. Mam nadzieję, że przerwa na reprezentację nie przyniesie nam żadnych nowych kontuzji, a wręcz przeciwnie, że wrócą zawodnicy, którzy już podobno są w treningu, czyli Araujo, Christensen, będą już dostępni po tej przerwie reprezentacyjnej. Może nie od razu, ale może na drugi, trzeci mecz po tej przerwie, żeby już zaczęli być, wiecie, wplatani w dynamikę pierwszego zespołu, żeby już się uczyli łapać przeciwników na pułapce offside'owej. Byłoby naprawdę dobrze. I jeśli chodzi o takie przemyślenia po tym meczu, no to mam tak. De Jong, Do śmieci. Przykro mi, pomimo tego, że mam sympatię do tego zawodnika, to naprawdę jak na razie gra słabo i wolałbym, żeby Hansi Flick dawał szansę więcej Gaviemu niż De Jongowi, bo naprawdę na razie Gavi, pomimo tego, że miał o wiele poważniejszą kontuzję, wygląda lepiej, jak już wchodzi na boisko. Pablo Torre jako rezerwowy, fałszywy prawy skrzydłowy, czyli taki SPO, tylko że bliżej prawej strony, mógłby dać sporo i warto by było to rozważyć. Wojtek Szczęsny na bramkę, fajnie by było w końcu go zobaczyć. No i w zasadzie tyle. I Pedri na środkowym pomocniku, a nie na ofensywnym pomocniku. Zawodnikiem tego meczu na pewno jakiś piłkarz Realu Sociedad. No i tyle. Słuchajcie, widzimy się po przerwie reprezentacyjnej. Postaram się nagrać podcast, jeśli ktoś w ogóle dotrwał do tego momentu filmu, bo przypuszczam, że jest to nudne patrzeć tylko na moją twarz, która gestykuluje razem z dłońmi. To postaram się nagrać jakiś podcast, może pół godziny, może 40 minut, zobaczymy, jak to wyjdzie. I będzie to podsumowanie dotychczasowych poczynań Barcelony w lidze oraz w Lidze Mistrzów. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, zobaczymy, jaki będzie odbiór. Wydaje mi się, że będę nagrywał takie odcinki, ale jeszcze wszystko przed nami. Więc trzymajcie się, do zobaczenia w następnym filmie, do zobaczenia w podcaście i dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym, no jakże dziwnym i ciężkim trochę meczu. Siemanko.